To jedyne święto w roku. Dzień babci i dziadka. Podobno rodzice są od wychowania, a dziadkowie od rozpieszczania. Za co ich kochamy? O to zapytaliśmy najmłodszych z przedszkola Bajka w Mrągowie. Bartku, powiedz mi, za co kochasz babcię, a za co kochasz dziadka?
E, kocham dziadka za to, e, że mnie zawsze przytula, e, że mi daje kocyk, jak mi jest zimno.
A babcia?
<clears throat> E, babcię kocham dlatego, że z nią mogę chodzić na długie spacery.
Kocham dziadka za to, że mi y, fajny prezent przyniósł na gwiazdkę.
A babcię?
Za to, że ze mną w lato chodzi na plażę.
Zosiu, powiedz mi, za co ty kochasz babcię i dziadka?
Babcię kocham za to, e, że zawsze mogę z nią robić pierogi i za to, że czasami mogę u niej nocować i za to, że mnie czasami zabiera na plac zabaw.
Za to, że oni mi pozwalają nocować, pomagają mi w, tak w różnych rzeczach i tak. Czasem się zdarza, że w niektórych budowlach, gdy się rozwali, to babcia robi zdjęcie i, i, i mi się przypomina, no i takie rzeczy.
Kocham babcię za to, że, że zawsze jak, zawsze jak do niej przyjeżdżam, babcia się pyta, czy chcę zjeść, bawi się ze mną. No i jeszcze wybieramy się razem na, na plac zabaw, na długie spacery do miasta.
Ja lubię z babcią piec zawsze.
A co lubicie piec najbardziej?
Pierniki.
Ale takie świąteczne, czy po prostu pierniki?
Po prostu.
A czego byś życzyła swojej babci i swojemu dziadkowi?
Żeby nie musieli y, ciągle sprzątać po moim bracie y, i żeby mój dziadek wyzdrowiał.
Żeby oni mieli dużo pieniążków, żeby nie musieli chodzić do sklepów co dzień, bo moja babcia musi co dzień chodzić, żeby, żeby, moje, żeby nie musiała sprzątać po mojej siostrze.
Babciu, babciu, coś ci dam. Uśmiech w sercu, który mam. Kolorowe kwiatki trzy, żebyś miała miłe sny. Narysuję słonko tobie i życzenia nim ozdobię. Przyjmij całunek drzwi z kwiatkami, bądź szczęśliwa, Razem z nami. Dziadziu, dziadziu, coś ci powiem, podziękuję i opowiem. Za te bajki przeczytane, za poranki roześmiane. Za spacery długie nasze, za ciepły kocyk i bambosze. Dziękuję ci, dziadku drogi, za dawanie mi odwagi. Czy ja nie wiem, czy dam radę przejść po kładce tuż na stawę.